O Najświętszy, godny uwielbienia Duchu mojego Jezusa, pozwól mi słuchać Twego słodkiego głosu. Umocnij duszę moją Twoim słodkim tchnieniem. O Duchu Boży, chciałbym być wobec Ciebie lekkim piórkiem, aby tchnienie Twoje mogło mnie unosić według woli Twojej, bez najmniejszego oporu z mojej strony. Szczęść Boże w trzecim dniu nowenny.
Szczęść Boże wszystkim, którzy trwają razem z nami w nowennie do Ducha Świętego.
Ostatnio powiedział ojciec, że tysiące chrześcijan nawet nie wie, kim jest Duch Święty. To pytam, kim jest Duch Święty?
Odpowiedź zawarta w Piśmie Świętym w nauce Kościoła jest jasna. Duch Święty jest Bogiem. Nie jest On jakąś bezosobową mocą Bożą, nie jest tylko działaniem Bożym. Duch Święty jest osobą i posiada naturę Bożą tak jak Ojciec i Syn. Jest trzecią osobą Trójcy Świętej, równym Ojcu i Synowi. Tak wierzymy i wyznajemy. Bóg w trzech osobach. Każda z tych trzech osób Bożych ma swój udział w dziele zbawienia. Bóg Ojciec dokonał zbawienia przez to, że zesłał nam swojego Syna jednorodzonego, Jezusa Chrystusa. Ojciec wraz z Synem zsyłają nam Ducha Świętego. Działanie osób Bożych można wyrazić w ten sposób, że nasze życie jest życiem dziecięctwa Bożego, życiem skierowanym do Boga, naszego Ojca, przez Chrystusa, naszego pośrednika i Zbawiciela, w mocy Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości.